Cześć, witam wszystkich. Ja mam na imię Alicja. Witam Was na moim kanale, w moim pierwszym odcinku, premierowym. Pomyślałam sobie, że może tak jak inne dziewczyny też troszeczkę zacznę opowiadać o tych moich haftach, bo póki co to jedynym słuchaczem jest mój mąż, którego serdecznie pozdrawiam. <laughs> Więc tak, może na początek Wam opowiem troszeczkę o tym wzorze. Jego kupiłam na Ukrainie. Jest to wzór od Tela Artis. On mi się bardzo spodobał. Wiem, że kiedyś Monika Kawka chyba na relacji udostępniała zdjęcia z profili, które po prostu jej się podobają. Jakaś tam taka zabawa była. I udostępniła to zdjęcie tej wiewiórki. Ona mnie się tak spodobała. No i napisałam do niej i mówiła, żebym się odezwała do dziewczyny właśnie od tego profilu, z którego udostępniła to zdjęcie. Później szukałam na internecie, szukałam u siebie, tutaj w Holandii. No i taki zestaw kosztował w granicach 35 euro. No a on w zasadzie duży nie jest. No i stwierdziłam, dobra, poczekam, może gdzieś jakaś okazja się znajdzie i kupię. I przyglądałam sobie kiedyś sklep na Ukrainie, w którym kiedyś, kiedyś, kiedyś robiłam swoje pierwsze zakupy. Kupiłam tam swoją pierwszą arabeskę. No i co się okazało? Okazało się, że oni mają ten wzór. Więc ja od razu go wrzuciłam do koszyka. Kosztował coś chyba w granicach 700 hrywien. No więc o wiele, o wiele taniej, aniżeli chciałabym kupić go tutaj. No i stwierdziłam, super. No i co? I powiem Wam, że no troszeczkę się zawiodłam. Troszeczkę się zawiodłam, dlatego że tutaj w środku troszeczkę poszeleszczę. <clears throat> Tutaj w środku oczywiście jest wszystko, są instrukcje, jak wykonywać każdy ścieg po kolei. Jak wykonywać każdy ścieg po kolei właśnie. Tutaj później jak to prać. Oczywiście mamy wzór w formie papierowej. I dodatkowo na którejś karteczce jest również kod QR do pobrania tego wzoru na sagę. Jest instrukcja, jak to wszystko zszywać. Są dołączone też, o tyle może pokażę, są dołączone też <clears throat> kody QR do profilu na Instagramie, jak wykańczać, jak to zszyć do kupy i wszystko. <clears throat> Ale tutaj mamy legendę. I powiem Wam tak. Tutaj przykładowo zaczęłam haftować wszystko jedną niteczką. Tutaj akurat są wyhaftowane te ściegi specjalne jedną niteczką. I jak zaczęłam haftować tutaj, To tak sobie pomyślałam, że coś to nie wychodzi tak jak na tym zdjęciu, bo tutaj tego wszystkiego, jak na okładce, tutaj wszystkiego jest po prostu tak grubo. Tutaj z boku te ściegi, tutaj od spodu te ściegi. No to tu akurat wyszyłam tymi dwiema niteczkami, ale wszędzie jest tak grubo po bokach. No i co? No i spojrzałam w instrukcję. W instrukcji w backstitchu jest <clears throat> na 16 i na 14, żeby wszędzie backstitch robić dwiema nitkami. No tak, dwiema nitkami, żeby wszędzie robić backstitch dwiema nitkami. A ja po pobraniu wzoru na sagę, bo oczywiście haftowałam z sagi, nie haftowałam z kartki. Zaraz Wam pokażę. Ściegi dodatkowe. Wszędzie jest pokazane, żeby haftować jedną niteczką. O. No i ja zgłupiałam. Ja zgłupiałam. Stwierdziłam, że ja w zasadzie nie wiem, jak to ma wyglądać, bo w legendzie, czyli tak jak powinno być w oryginalnej papierowym wzorze i powinno być dwiema nitkami. W sadze są dwie nitki. Tak samo się zdziwiłam, jak miałam haftować tutaj tymi niteczkami takimi puchatymi. Tak samo w legendzie jest, żeby haftować w dwie nitki, na sadze jest, żeby haftować w jedną nitkę. No i oczywiście co? Mówię to tutaj o tych niteczkach. I oczywiście jak ja haftowałam z sagi, no to co ja zrobiłam? Ja próbowałam przewlec te dwie nitki po prostu przez oczko igły. Sama nie dałam rady, więc poprosiłam mojego męża. Mój mąż nie dał rady, więc stwierdziłam, no, że skoro tak ma być, no to tak ma być, więc spróbowałam jeszcze raz. Urwałam ucho od igły. I wtedy spojrzałam do legendy papierowej. No i się okazało, że trzeba wyszywać jedną nitką. W zasadzie w dwie nitki to byłoby raczej no niemożliwe. Dodatkowo dla mnie <laughs> haftowanie tymi nitkami to była jakaś po prostu tragedia. Jakaś tragedia, dlatego że jak ja sobie haftowałam te krzyżyki i potem haftowałam w drugą stronę, to te wszystkie, ten puszek cały, on się zaszywał. Więc za każdym razem, jak ja zrobiłam krzyżyczek, ja wzięłam igłę i ja po prostu tak ten puszek wyciągałam, żeby go było widać. No tak właśnie robiłam, żeby go po prostu było widać. No i nie wiem, jakoś nie przypasowały mi za bardzo te nitki. Jakoś to nie są moje ulubione. Tak samo no nie podobały mi się za bardzo te krzyżyki. Jejku, nie krzyżyki, tylko koraliki. Każdy jest po prostu innej wielkości. Jedne były jakieś takie, jedne były bardzo duże, więc ciężko było po prostu w tej krateczce, gdzie ma być krzyżyk z tym koralikiem, ciężko było go umieścić, tak żeby później inne się też jakoś ładnie układały, żeby te krzyżyki się mieściły.
No, troszeczkę się <laughs> namęczyłam nad tym wzorem. Siadałam do niego, nie wiem, o ile krzyżyki poszły bardzo szybko, backstitch i tak dalej, o tyle te koraliki, jak już przyszywałam, gdzieś tutaj zaczęłam przyszywać, tutaj zaczęłam przyszywać. Ja nie wiedziałam też, w którą stronę, bo w instrukcji było, <clears throat> żeby sobie wybrać kierunek tych krzyżyków, w których chcemy wyszywać. I po prostu no, nie wykończyłam. Nie wykończyłam jej jeszcze, bo ona mnie tak wymęczyła, że chciałam sobie odpocząć. I stwierdziłam, że jak będę miała urlop, to po prostu ją wykończę. No i zobaczymy. Zobaczymy. Także wzór jest bardzo ładny. No piękny, no efekt końcowy jest naprawdę bardzo ładny. Dobrze. No więc tak. <clears throat> Może następną pracę. Taką malutką. Wyhaftowałam mojej córeczce taki malutki wzorek od Mill Hilla i zrobiłam z niej podusię. Zrobiłam z niej podusię, bo nie chciałam magnesu, bo tutaj w zestawie oczywiście mamy dołączony magnes, bo to jest z tej serii magnesów po prostu. Ale wykończyłam ją tak. Zrobiłam taką malutką podusię. Haftowałam ją na perminie 32 CT fioletowym. Też się obawiałam, jak się będą układały te koraliki, no ale poukładały się bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo fajnie się je przyszywało. I mam jeszcze taki jeden zestaw od Mill Hilla, takie krokusy. I tam jest taki bardzo ładny lawendowy papier perforowany. No ja nie jestem za bardzo fanką, żeby haftować na tych papierach. Zawsze wybieram albo jakiś len, albo kanwę plastikową do takich mniejszych wzorów. I już teraz wiem, że po prostu nie będę szukała żadnego innego materiału, tylko wyhaftuję je na tym 32 CT, na tym perminie będę go haftować. Wzorek ogólnie miał wyglądać tak, na papierze perforowanym. Taki malutki, fajny. W środku oczywiście były koraliki, których ja nie rozbierałam jeszcze, dlatego że stwierdziłam, że po prostu zrobię drugi odszyw. Zrobię drugi odszyw. Zrobię go już na kanwie plastikowej, bo chciałam go zrobić w formie magnesu. W instrukcji jest, żeby haftować trzy nitki. Tutaj akurat są backstitch w dwie, ale Żeby haftować w trzy niteczki. Ja haftowałam w dwie i powiem Wam szczerze, że nitek zostało naprawdę bardzo dużo. Zostało chyba na, nie wiem, jeszcze na z dwa odszywy. Bardzo dużo nitek zostało. No więc tak. No więc tak. A jakaś niteczka się tu zaplątała. I teraz co? I teraz chciałam Wam pokazać mój zestaw, który kupiłam u siebie tutaj w holenderskim sklepie. Zestaw z Hobby Joppie. Nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Te kotki, jak ja je ujrzałam, stwierdziłam, że ja muszę je mieć. Muszę je mieć. Ja wprawdzie nie mam kota w domu, bo mój mąż jakiś fanem kotów nie jest. No ale może kiedyś się uda go przekonać. Ale te kotki mi się tak spodobały. Ten obraz jest, no wprawdzie taki zimowy, ale nie jest duży. Nie jest duży, bo ma 16 na 16 cm. Ja go wyszywam akurat na tamborku. Nie zmieniałam w nim żadnej tkaniny. Haftowałam go na tym, co było w środku, a w środku jest Aida 16. Wygląda tak. Wygląda tak, haftuje się go bardzo fajnie, no bo może też z tego względu, że nie jest duży. Kolorów jest 28, więc też nie tak dużo. Tutaj jest dużo blendów, wiem. Tutaj w tym oknie. Tutaj, gdzie jest już to okno, to tutaj są blendy, z tego co widziałam. Więc na razie skupiłam się na takich bardziej tych czystych kolorach. I oczywiście co się stało? Jak ten zestaw do mnie przyszedł, ja od razu wzięłam i rozrysowałam sobie tkaninę. Zrobiłam te wszystkie dziesiątki, bo chciałam go jak najszybciej zacząć. I jak wyhaftowałam sobie tutaj cały ten bok, tutaj z tej strony cały ten bok. I chciałam haftować, nie wiem, gdzieś jakoś tu w tym miejscu, czy w tym. I po prostu coś mi się nie zgadzało w tych kratkach. No i co się okazało? Ano to się okazało, że ja tutaj wszędzie liczyłam do 10, a jakimś cudem tutaj te kratki policzyłam do 9. I stwierdziłam, że nie wiem, albo po prostu opuszczę jeden taki rządek z góry na dół. No bo w zasadzie i tak to różnicy by żadnej nie zrobiło. No ale potem stwierdziłam, no nie, no taki malutki wzorek, no to no jak? I co zrobiłam? No wyprułam tutaj to wszystko, nawet tutaj są jeszcze takie większe te dziurki. Wyprułam wszystko tutaj z tej strony. Rozrysowałam sobie tutaj jeszcze tą jedną krateczkę dalej. No i zaczęłam haftować od nowa. Wszystkie nitki wyrzuciłam, ale powiem Wam szczerze, że nitek jest dużo.
I tak jest dużo, także mi wystarczyło. Akurat ten kolor już chyba się skończył. Oczywiście kolory są na tych nielubianych chyba przez nikogo multiszpulkach. No mnie akurat one jakoś no, nie przeszkadzają. Ja wiem, że te kolory się tutaj plączą, ale czasem jak ja po prostu siadam do haftu, to no nie chce mi się tego wszystkiego, i zwłaszcza do takich małych, nie chce mi się tego wszystkiego rozbierać, przewijać gdzieś na jakieś bobinki czy coś. No więc no dla mnie one są wystarczające. Więc tak, obecnie mam na nim, zaraz zobaczę. Nie mam na nim 27% równe. I na grupie na Facebooku, na grupie Magdy Sender, Ola prowadzi zabawę 10 VIP-ów. Ja akurat nie miałam 10, więc sobie powieliłam niektóre prace, ale tej akurat na nich nie umieszczałam. Umieszczałam na niej takie większe albo dwie lub trzy takie, które po prostu już leżą któryś rok z kolei. No i po prostu leżą i pora się za nie wziąć. No i w końcu je skończyć. Więc tak. Kolejny wzór, zestaw, jaki chcę Wam pokazać, jest zestaw od Awa. To jest mój pierwszy zestaw z tej firmy. Jeszcze podobała mi się taka kobietka w mieście, która idzie z koszem kwiatów, ale no jakoś nie wiem, na tę jesień zamówiłam sobie ten. I co zrobiłam? Oczywiście zaczęłam go haftować. W zestawie jest kanwa Aida 16 CT, no ale ja te tkaniny zamieniłam, dlatego że tutaj w tym niebie jest dużo takich pustych przestrzeni. No ja nie chciałam, żeby akurat ta Aida jakoś tak mi prześwitywała. Oczywiście w środku, z tego co widziałam na tych karteczkach na legendzie, nie mogłam znaleźć kodu QR, żeby pobrać wzór. <clears throat> Żeby pobrać wzór na sagę i napisałam do nich na Instagramie. Jakaś pani odpisała mi, że trzeba napisać na czacie na stronie internetowej, na ich stronie internetowej i po prostu tam było, żeby dołączyć zdjęcie zestawu i oni wtedy wysyłają. No chyba że jeżeli chcemy już od razu mieć, to tam można kupić. Akurat on kosztował chyba 10 euro, ale też było zaznaczone to, że jeżeli ktoś chce kupić sam wzór, to on nie ma żadnych podanych nici ani niczego, więc sam wzór jest no, po prostu bezużyteczny. Więc może to też w takim sensie, żeby wesprzeć ich stronę. No ja napisałam, wzór dostałam <clears throat> i mam.
Ile on ma krzyżyków? Więc tak, on w sumie ma 33 522 krzyżyki. No w zasadzie to on nie jest jakiś duży. Nie jest tym takich jednym z tych większych wzorów. Ja mam na nim obecnie no, prawie 15%. I już go pokazuję. No i wygląda on tak. O, tu przesuniemy. Wygląda on tak. Półkrzyżyki, krzyżyki. Powiem Wam, że haftuje się bardzo fajnie. Przyjemnie się haftuje. Ja użyłam tkaniny też 32C, 32CT. Tylko nie pamiętam z jakiej firmy. To jest Ubelhor? Ubelhor? Jak to się czyta. Nie każdy lubi ten materiał, dlatego że on jest taki bardziej lejący, bo to nie jest stuprocentowa bawełna. I coś jeszcze chciałam powiedzieć na ten temat. Wiem. Chciałam powiedzieć to, że kolory, te, które tutaj są, te, które tutaj widzicie, przykładowo tam na daszku, czy tutaj, no to one się całkowicie różnią od tych kolorów, które są tutaj, na tym zdjęciu poglądowym. No to wiadomo, że one się będą różnić, no ale w tym momencie tutaj różnią się bardzo, dlatego że, no może w kamerze tak tego nie widać, te kolory są takie bardziej tutaj szare, jaśniejsze, a te tutaj są takie bardzo ciemne. Tutaj przykładowo są jakieś takie beże bardzo jasne. No tutaj wszystko wygląda, wszystko jest po prostu ciemniejsze. Ale wzorek bardzo fajny. Tutaj zaczynają się już takie te kolory zielone, coś już się będzie działo. Tak więc tak. <clears throat> I kolejny zestaw, o którym chciałam Wam coś powiedzieć, to zestaw od Lukasa. Ja go kupiłam chyba w przedsprzedaży, z tego co pamiętam. Jest to wzór Crystalline Waterfall. Bardzo mi się spodobał. Jak ja go zauważyłam na stronie internetowej jako nowość i to właśnie jeszcze w przedsprzedaży, ja stwierdziłam, że ja muszę go mieć. I on jeszcze wtedy na promocji był. Bardzo ładny. Tutaj też jest Canva 16CT, 65 kolorów. I na chwilę obecną wygląda on. O tak. Ejku, nie zmieści się cały chyba. No, nie wejdzie cały. O tak.
On ostatnio właśnie został wylosowany, znaczy u mnie pod numerkiem 3, bo w ubiegłą niedzielę Ola wylosowała numerek na kolejny tydzień i był to numerek numer 3. Był to numerek numer 3, więc pod tym numerkiem krył się ten wzór. No i zrobiłam od razu w ten sam dzień, zrobiłam na nim 500 krzyżyków, 511 chyba. O, zajęłam się tutaj tą częścią. Jejku, ten wzór tak się miło haftuje. Ja ogólnie uwielbiam te wszystkie zestawy od Lukasa, te <clears throat> tkaniny, te nici, one tak fajnie przechodzą przez te i te przejścia kolorów, no coś wspaniałego. Mam na nim obecnie no prawie 52%, bo 51,9, więc 52%. Ogólnie wzór ma 53 199 krzyżyków. No i co? I chyba jako na mój pierwszy odcinek, nie wiem, co tu z tego wyjdzie, czy ja go w ogóle wypuszczę, jak ja go przesłucham jeszcze raz, co ja tam nastękałam. Zobaczymy. Jeszcze raz na sam koniec pokazuję Wam tą piękną wiewióreczkę. I co? Może nagram coś następnym razem. Zrobiłam małe zakupy na Ukrainie. Paczka już do mnie idzie. Przewidywany czas dostawy to jest niby 19 września, także zobaczymy, kiedy to do mnie dotrze. I może Wam pokażę, co ja tam ciekawego kupiłam. Także póki co żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się. Cześć.